Skuter MOTOBI ŻBIK z silnikiem GY6 139QMB. Po remoncie silnika jest wymieniony nowy wał. Na nowy wał, simeringi, ogólnie góra silnika, tłok z cylindrem, głowica nowa i tak dalej, i tak dalej. Odpalanie silnika, specjalnie go dałem na pole, na dwór, aby był sobie całą noc tutaj w blaszaku nieogrzewanym pomieszczeniu. Zobaczymy, czy ten silnik odpali. Trzeba nadmienić, że jest wciąż na dotarciu. Już pierwsze kilometry za mną i zobaczymy zimnego silnika, czy odpali, czy wybuchnie i tak dalej, i tak dalej. Podotykam, jak sami możecie zauważyć, zimny. Dłużej nawet przytrzymie, wydech, tak samo, wszystko jest zimne. Tutaj od strony tego bezpośrednio możecie zauważyć. Proszę bardzo, czyli cold start silnika GY6 po remoncie, inna pojemność włożona, 80, tak zwana pseudo 80, 72 cm3. Więc kluczyk, zapłon, no i zobaczymy, czy odpali. Proszę bardzo, bez problemu. Dosłownie dwa obroty wałem i już to mamy. Docierać, jeszcze raz docierać, spokojną jazdą, aczkolwiek też nie wolno go tak zamulać, tego silnika. Czasem, raz na jakiś czas, rzadko kiedy odkręcić do połowy, albo i nawet trzeba też pamiętać, że można do kilometra na całą manetę, ale to musicie mieć na uwadze, żeby to wszystko robić z głową i silnik musi być naprawdę dobrze, dobrze, dobrze i jeszcze raz dobrze rozgrzany. Ze 2-3 km przejechać się, żeby mógł sobie nabrać swojej temperatury roboczej.